Dzień dobry, to są strony ulubione i bardzo dobrze znów się w tych stronach znaleźć. To jest wakacyjna edycja, lipiec, czas na to, żeby zastanowić się, jakie mamy zaległości książkowe, co w wakacje możemy przeczytać i do jakiej lektury sięgnąć. Ja dziś do stron ulubionych przyniosłam trzy książki. Rozpoczynamy od tego oczywiście najgorętszego tytułu ostatnich tygodni, czyli Olga Tokarczuk, Empuzjon. Jest to horror przyrodoleczniczy, pierwszy tytuł powieści autorki po otrzymaniu Nagrody Nobla przez nią. I jest to historia, która ma mnóstwo metafor, różnych nawiązań i oczywiście pierwsze skojarzenie to jest Czarodziejska Góra Tomasza Manna, bo to jest sanatorium, mężczyźni leczą gruźlicę, dla chorych na gruźlicę i to jest książka, gdzie prawie nie ma kobiet. Pierwsza kobieta, która się tam pojawia, zaraz ginie, to jest żona właściciela pensjonatu, ona ginie tragicznie. Główny bohater tej książki to jest młody człowiek, wrażliwiec, taki, który ma obsesję, że go wszyscy podglądają, a wychowywany przez srogiego ojca, Mieczysław Wojnicz. Trafia do tego pensjonatu, do grupy mężczyzn. Różne to są historie za każdym z tych pensjonariuszy. I książka to są ich rutyna dnia po prostu, ich rutyny życia pensjonariuszy, wycieczki, spotkania przy stole, przy jedzeniu głównie mięsa i rozmowach o kobietach. Tam kobiety są obecne w tych rozmowach właśnie. I no, Olga Tokarczuk używa tutaj takiego wytrychu, takiego klucza, że to są rozmowy takie stereotypowe, mizoginiczne. Gdzieś na końcu książki umieszcza ona informację, że to są cytaty z różnych wypowiedzi no, takich znanych filozofów, pisarzy, bo to jest wypowiedzi Szekspira, Platona, Konrada, Schopenhauera, takich, które no, pokazują ten świat patriarchalny, świat mizoginicznych poglądów na temat kobiet. I to jest ta obecność, pierwsza obecność kobiet w tej książce, gdzie no, takimi pierwszoplanowymi bohaterami są mężczyźni, a druga obecność to jest narrator. To są kobiety, liczba mnoga, które wszystko widzą, wszystko wiedzą i obserwują to, co się dzieje w tym sanatorium w Sokołowsku. Jest tam no, oczywiście dużo puzli, które trzeba układać. Ten koniec jest oczywiście zaskakujący, bo to jest horror, czyli jest mrocznie, jest mgliście, jest dużo grzybni, lasu, mchu i innych przyrodniczo-leczniczych albo może trochę drapieżnych historii w Empuzjonie Olgi Tokarczuk. Na pewno na wakacje, na lipiec świetna lektura, bardzo Państwu polecam. Druga książka to jest też Książka, znaczy nie wiem, dlaczego powiedziałam też, bo w tej książce nie ma, w Empuzjonie Olgi Tokarczuk nie ma bohaterek kobiet, one gdzieś tam się pojawiają, są na drugim planie, aczkolwiek decydującą rolę pełnią. No to tutaj główną bohaterką w tej książce córka rzeźnika Janiwa Iczkowitza, izraelskiego pisarza, no to jest zdecydowanie kobieta. To jest też podobny czas zaborów, mała, mała wioska, w której żyje społeczność żydowska i nagle tą społecznością jakby wstrząsa pewne wydarzenie, bo przykładna żona Fania Kajzman, matka pięciorga dzieci, ucieka w nocy. Ucieka w nocy i robi coś, co jest no, niespotykane. Ona jest córką rzeźnika, jej takim amuletem, symbolicznym przedmiotem w tej książce jest mały rzeźnicki nóż. Ona ucieka nie dla siebie, tylko dla siostry, której mąż przepadł, gdzieś po prostu wyruszył w podróż i nie wrócił. I ona szuka tego męża siostry, chce go odnaleźć, nie robi tego sama. W tę jej podróż, wyprawę zabiera takiego miejscowego odludka, milczka, człowieka, który nosi jakąś tajemnicę. I oczywiście wszystkie te tajemnice się tutaj odkrywają po kolei, krok po kroku, kilometr po kilometrze, bo córka rzeźnika, Fania Kajzman, no to jest książka podróży, ona się przemieszcza i spotykają ją przeróżne historie, ale to no, jest książka, która oczywiście niesie ze sobą coś więcej niż tylko opowieść o podróży, bo to jest historia właśnie o tej emancypacji kobiet, to jest historia o tym, że za każdym z nas jest jakaś opowieść, to, że jesteśmy tacy dziś, to nie jest przypadek, tylko coś spowodowało, że tak jest. I no to też jest taka układanka, to są też puzzle, to jest też przejmująca historia Polski, czasów zaborów, społeczności żydowskiej i no pokazana, mam wrażenie, że tego wcześniej jakby nie mieliśmy w naszej literaturze, więc bardzo Państwu polecam. Córka rzeźnika Janiw Iczkowitz z hebrajskiego przełożyła Anna Helberstadt i to jest wydawnictwo poznańskie i chcę podkreślić, że ta książka jest bardzo sensualna też w dotyku. Ta okładka jest taka aksamitna i rzeczywiście pięknie oddaje no, też klimat tej książki, atmosferę tej książki, więc to jest też przedmiot, który świetnie się czyta, ale też jest no, bardzo wydana fantastycznie. I trzecia książka, którą dziś przyniosłam, która w ogóle żadną nowością nie jest, kompletnie nie jest nowością i to jest książka, jakaś moja podróż też sentymentalna, bo ona zawładnęła mną no, w czasach studenckich. To jest Grek Zorba Nikosa Kazantzakisa. No i to jest historia, którą wszyscy Państwo doskonale znają i jak ja pewnie pokazałam tę książkę i Anthony'ego Quinna na okładce, który grał w wersji filmowej, w adaptacji filmowej tej książki, To Państwu się pewnie uaktywniła ta muzyka i ten taniec, bo to jest książka, która, tak jak mówiłam, mnie pochłonęła. Przez jakiś czas ją po prostu straciłam. Komuś pożyczyłam, nie wiem komu, i kilka tygodni temu w jednej z szafek, w jednym z miejsc nowych dla mnie zobaczyłam tę książkę i coś mi się tam obudziło i chcę bardzo do niej wrócić, bo to jest książka, taka afirmacja życia. Główny bohater, Grek Zorba, prosty człowiek, ale no te słowa, które on opowiada swojemu przyjacielowi, wykształconemu, oczytanemu, no myślę, że chcę je jeszcze raz przeczytać i sobie przypomnieć tę atmosferę tej książki i wrócę do niej w te wakacje. I ten taniec, i ten śpiew, i no to takie bycie tu i teraz, i to wszystko, co Grek Zorba poprzez Nikosa Kazantzakisa opowiada, to chcę w te wakacje do tej Grecji, na tę Kretę przynajmniej przez literaturę podróżować. Nikos Kazantzakis, no filozof, myśliciel i rzeczywiście najczęściej tłumaczony grecki autor, więc ja z wielką przyjemnością do tej lektury wrócę. Może Państwo też mają takie książki, które właśnie w wakacje warto odkurzyć, znaleźć, albo książki, które się po prostu właśnie gdzieś tak pojawiły w szafeczkach, to wtedy w wakacje mamy więcej czasu. Bardzo polecam, żeby otwierać te strony z kartki, papieru, wszystkie litery łączyć w zdania i jakby zanurzać się w te wszystkie historie, odpocząć, sprawdzić też, czy to, co kiedyś nas pochłonęło, dziś równie mocno nas zaangażuje. To są strony ulubione. Za tydzień zapraszam na kolejne, w których na pewno będzie też literatura młodzieżowa, bo myślę, że to też warto, żeby wiedzieć, co naszym dzieciakom albo młodym widzom stron polecić. Bardzo dziękuję, dobrego czytania i do zobaczenia.